Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na zupę krem chrzanową z plackiem ziemniaczanym. Do jej przygotowania potrzebujemy na zupę około półtora litra domowego bulionu, ewentualnie rosołu. Jeśli nie mamy, możemy wykorzystać samą wodę z dodatkiem kostki rosołowej ekologicznej, ewentualnie sosu sojowego, jedną dużą cebulę, masło, pięć ziemniaków, dwie kostki stu gramowe serka topionego, szczypiorek z cebulą, SERTOP, sto gramów tartego chrzanu, sól, pieprz do smaku. Do placków potrzebujemy pół kilograma ziemniaków, jedną marchewkę, jedną cebulę, jedno jajko, kopiatą łyżkę mąki pszennej, kopiatą łyżkę skrobi ziemniaczanej, sól, pieprz do smaku, olej, ewentualnie smalec do smażenia. Opcjonalnie możemy dołożyć skwarki, ewentualnie podpieczony boczek, no i oczywiście do dekoracji natkę pietruszki. W pierwszej kolejności zajmiemy się zupą, pokroimy drobno cebulę. Na patelni, ewentualnie w garnczku rozgrzejemy masło. Dołożymy cebulę. W międzyczasie kroimy ziemniaki i dokładamy do cebuli. Również kroimy w drobną kostkę, tak żeby się szybko ugotowały. Całość będziemy podsmażać do momentu, aż cebula nam się zeszkli. W międzyczasie przygotujemy ciasto na placki. Ziemniaki, marchewkę trzymamy na tarce o drobnych oczkach. Cebulę drobno kroimy, ewentualnie używamy rozdrabniacza. Przekładamy na sitko. Odsączamy.
Ziemniaki również wykładamy na sitko i odsączamy. Cebulę mamy zeszkloną, zalejemy wszystko bulionem. W moim przypadku z ekologicznej kostki, ale najlepiej byłoby wykorzystać domowy. Około półtorej litry. Dołożymy serki. Delikatnie serki rozdrobnimy, szybciej się nam rozpuszczą. Przykrywamy i gotujemy do momentu, aż ziemniaki nam zmiękną. Do miski wbijamy jajko. Dodamy dwie kopiate łyżki mąki. Doprawimy solą i pieprzem. Wymieszamy i ciasto na placki mamy gotowe. Ja jeszcze opcjonalnie podsmażę sobie boczek. Przy czym nie będę go smażył na patelni, tylko w mikrofalówce. Potrzebujemy trochę ręcznika kuchennego, na który wykładamy plaster boczku, tak żeby nie zachodziły za siebie. Przekładamy drugim papierem, najlepiej dwa razy złożonym. Przekładamy na talerz, włączamy maksymalną moc mikrofalówki, w moim przypadku dziewięćset watów. Ja nastawię na dwie trzy minuty i boczek będziemy mieć podsmażony. Dwie i pół minuty minęło i boczek mamy gotowy. Nie musimy się bawić na patelni. Od razu mamy boczek odsączony z tłuszczu. Jeśli chcesz mieć zupę gęściejszą, możesz teraz dołożyć podczas gotowania dwie łyżki kaszy jaglanej. Usmażymy teraz placki, rozgrzejemy większą patelnię z olejem, ewentualnie smalcem. Placki smażymy na średniej mocy palnika do uzyskania złotego koloru. Nakładamy łyżką i spłaszczamy na patelni.
Jeśli by Ci się masa rozwalała, możesz dołożyć więcej mąki. Zdejmujemy na ręcznik kuchenny, żeby odsączyć nadmiaru tłuszczu. Placki mamy usmażone, teraz zajmiemy się zupą. Sprawdzimy, czy ziemniaki mamy miękkie. Całość blendujemy. Zupa ma taką konsystencję, tak jak mówiłem wcześniej, jeśli chcesz, żeby była gęściejsza, do gotujących się ziemniaków dołóż jedną, dwie łyżki kaszy jaglanej. Dołożymy teraz chrzan, około stu gramów, dwie kopiate łyżki. Doprawimy solą i pieprzem. Zagotujemy i zupę mamy gotową. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.